Śmiechu warte, to fikcja.
Młody do ciebie hej powiedział. A ja mówię, a co to jest?
A to co to jest?
To?
No.
Mordybicie.
No to już ciebie tak, to jest co innego jest. Tu takie cześć się też robi się.
O tak o cześć?
Tak. Nie cześć, tak podajesz rękę, tylko tak robisz.
A, bo teraz nauczyli się. Mordybicie, ciach!
No, no,
Można jak zajechać z pięści, to
Nie,
o to no, o ładnie.
jechać.
to się mówi żółwik. Ile razy tak robiliśmy?
Ale nigdy żółwika tu. Jaki... A co to za żółwik, powiedzcie mnie?
No weź piąstkę zrób tak.
No i co?
I mówisz...
No, a ja mogę wstać i tobie wiedzieć dać? Nie na pięść, tylko prosto w łupę. Tak?
Ale ty...
A ty, czekaj Jarek, a ty powiesz, u nas na farmie żadny żółwiku, tylko tak.
Poczekaj. Zdecyduj, albo dasz radę.
Cześć, dobranoc, do widzenia.
Super do meritum.
Dołku?
Byłeś na dołku. I teraz trochę ze śmiechem.
A ty też byłeś na dołku. To numer 5.
Tak, jeszcze w tej samej sali byłem, co i ty.
Przyłóż łapkę.
No. Ojejku.
I
Żółwik. No.
na trójkę przywieźli w kajdankach.
<laughs> Byłeś w kajdankach?
A ty?
Byłem. <laughs> Byłem.